Witam na pierwszej części konferencji. Enea Abramczyk Astoria Bydgoszcz przegrywa z Eneą Basketem Poznań osiemdziesiąt sześć do dziewięćdziesięciu trzech. Są z nami przedstawiciele gości. Jest z nami trener drużyny pan Przemysław Szurek oraz zawodnik Wojciech Fraś. Wojtek, gratulacje i prosimy o podsumowanie spotkania.
Dziękuję. Chciałem pogratulować mojej drużynie, ponieważ wygranie tutaj w Bydgoszczy u lidera jest zawsze dużym wysiłkiem. I również chciałem pogratulować przeciwnikom, ponieważ do końca walczyli o zwycięstwo. Mecz przebiegał pod nasze dyktando, ponieważ gdzieś tam od początku tego, tego spotkania już prowadziliśmy. Przeciwnik rzucił dużo więcej wolnych od nas, więc tutaj miał zdecydowanie przewagę, miał więcej tych też ponownie, ponieważ zbiórkę, ofens- zbiórkę ofensywną i defensywną wygrali. Ale mimo tego udało nam się do końca zachować zimną krew, mądrze grać długo. Trafialiśmy też ciężkie rzuty. I cóż, no, dziękuję jeszcze raz chłopakom. Patrzymy do przodu, ponieważ ten początek rundy mieliśmy może troszkę słabszy niż, niż zeszła, ale chcemy wygrywać cały czas i naprawdę tutaj wygrać to jest dla nas duży sukces. Dziękuję.
Czy są pytania do Wojtka? Wojtek, jeśli nie, to dziękujemy. Możesz udać się do szatni. Panie trenerze, gratulacje. Prosimy.
Dziękuję bardzo, ale zacznę od tego, że gratuluję um, sposobu, w jaki drużyna gospodarzy jest prowadzona, bo okej, dzisiaj myśmy wygrali, ale ja Grzegorzowi Skibie powiedziałem, że jest właściwym człowiekiem na właściwym miejscu, bo świetnie gracie, pokonujecie jeszcze dotychczasowego lidera, stajecie się samym liderem, pełne trybuny. Naprawdę życzę wszystkiego dobrego i niech moc <laughs> będzie z wami. Życzę wam awansu do Ekstraklasy i powiem to literalnie, bo powiedziałem to samo trenerowi gospodarzy, więc powtórzę to już oficjalnie. Nie ukrywam, że potrzebowaliśmy tego zwycięstwa jak tlenu, bo powiem drugi raz w przeciągu kilku dni, że jestem dumny z mojej drużyny, bo pomimo, że przegraliśmy w Rzeszowie, powiedziałem, że jestem z nich dumny, bo dostaliśmy takie strzały wówczas, że wiele drużyn by się poddało, a myśmy się podnieśli i prawie mieliśmy mecz na, na styku i dzisiaj to zaprocentowało. Bo mam wrażenie, że ta wiara i, i pokazanie tego, że jesteśmy w stanie odwracać mecze, dała nam dzisiaj otuchy i trafialiśmy fenomenalnie w pierwszej połowie rzuty trzypunktowe. Ja wiedziałem, że to nie będzie tak trwało, bo na takiej skuteczności po prostu nie da się grać całego meczu i byłem ciekaw, albo może obawiałem się tego, jak nas Astoria dojdzie, jak to będzie wyglądało. No Państwo widzieliście. Pomimo, że nas doszli, byliśmy w stanie poprawić zbiórkę w tych momentach, trafić bardzo ważne rzuty z dystansu, wymusić rzuty wolne i finalnie wyjeżdżamy ze zwycięstwem. No i cóż, dążymy ku naszym marzeniom. Nasze marzenia to play-off i cały czas jesteśmy w grze o nie. Aczkolwiek ta liga pokazuje, jest szalona. Ilość pieniędzy, jaka się pojawiła, zawodnicy powodują, że jednego dnia grasz o play-off, drugiego jesteś w strefie spadkowej, więc niczego nie można być pewnym. Ale to zwycięstwo, tak jak Wojtek powiedział, tutaj w Bydgoszczy jest dla nas bardzo ważne.
Dziękuję. Pytania?
Dobry wieczór, panie trenerze. Dawid Siemięcki, Emocje T V. E, Czy wiadomo już, jak długa będzie przerwa Michała Samsonowicza?
Michał jest po pierwszych badaniach, ale tak naprawdę jutrzejsza wizyta będzie chyba kluczowa w kontekście oceny jego nieobecności. Obawiam się, że to będzie do miesiąca. Mam nadzieję, że nie będzie dłużej, może tak powiem. O.
E, Czy to dzisiaj trochę był taki mecz, e, taki typowy w momencie, gdy wypada jeden zawodnik? Wtedy drużyna poczuła, że musi wziąć na siebie jeszcze większą odpowiedzialność i dzisiaj w te, w te buty Michała, jako no, jednego z liderów waszego zespołu, weszła, no poza Patrykiem Stankowskim, praktycznie cała pierwsza piątka. Tutaj e, trudno jest kogoś szczególnie wyróżnić spośród e, tych czterech graczy pierwszopiątkowych, no poza Patrykiem dzisiaj trochę słabszy mecz. Jak trener to widzi?
Znaczy to ja panu powiem, że my mamy tak cały sezon. Co chwilę ktoś nam wypada, niestety los nas nie szczędzi, co chwilę kogoś tracimy, a jednocześnie mamy dodatni bilans. Więc mógłbym powiedzieć, że trochę przywykliśmy do tej sytuacji, a paradoksalnie, kiedy graliśmy w teoretycznie pełnym składzie, bo właściwie nie wiem, czy myśmy rozegrali chociaż jeden mecz w pełnym składzie, ale powiedzmy tych najważniejszych zawodników, mamy gorszy bilans, kiedy gramy, kiedy, te, kiedy ktoś z tych zawodników wypada. No przykład Pelplina, kiedy nie pojechał Michał Samsonowicz, też tam wygraliśmy wcześniej po dwóch porażkach. Nie chciałbym tutaj szukać teorii żadnej, ale statystyka <laughs> ewidentnie pokazuje, że umiemy się podnosić w trudnych momentach i niech tak będzie przez dalszą część sezonu.
Dziękuję.
Witam na drugiej części konferencji. Jest z nami trener naszej drużyny, pan Grzegorz Skiba oraz zawodnik Michał Chyliński. Michał, prosimy o podsumowanie spotkania.
Dobry wieczór. No na pewno nie potoczyło się to spotkanie tak, jakbyśmy chcieli. Pozwoliliśmy bardzo dobrze wejść w mecz drużynie z Poznania, która wyszła bardzo agresywnie, fizycznie na nas i, i, i pozwoliliśmy im uwierzyć w to, że mogą tutaj przyjechać i wygrać, i potem się ciężko gra z taką, z taką drużyną, która tak naprawdę no, nie jest faworytem i nie ma, nie ma nic do stracenia. Także tutaj na pewno gdzieś tam ta nasza koncentracja od początku jest trochę do, do poprawy. Jeśli chodzi o tutaj statystyki, to na pewno wolne, które są naszą bolączką i, i, i gdzieś tutaj moglibyśmy do tego meczu wrócić, jakbyśmy trafiali wolne, ale myślę, że większym problemem była, była obrona, gdzie straciliśmy dziewięćdziesiąt trzy punkty u siebie. To no po prostu ciężko jest wtedy wygrać mecz. Także tyle ode mnie. Za trzy dni kolejny mecz, na pewno się od, będziemy starać odbić od tego i, i wyciągnąć wnioski i zagrać dużo, dużo lepiej.
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy, Michał. Możesz udać się do szatni. Dzięki.
Panie trenerze, prosimy o podsumowanie spotkania.
Przede wszystkim gratulacje dla drużyny z Poznania, dla trenera Szurka. Bardzo dobrze byli przygotowani do tego meczu mentalnie. Dobrze weszli w mecz, tak jak Michał powiedział. Chyba w pierwszej kwarcie pięć razy za trzy trafili. Więc napędzili się, mieli konfidens i my zareagowaliśmy w miarę dobrze. Druga kwarta była dla nas brzemienna w skutkach bardziej, bo trzydzieści jeden punktów straciliśmy i tutaj był problem. Przede wszystkim rzuty wolne. Na swojej sali oddajemy czterdzieści, czterdzieści rzutów, dwadzieścia pięć niecelnych. Może też i była taktyka Poznania, że faulowali nas dosyć mocno pod koszem i my nie trafialiśmy rzutów wolnych. I to przyniosło też oczekiwany skutek w postaci zwycięstwa. Wygraliśmy tablicę, gdzie chłopakom mówię, że jak, wygra-, jak wygrywamy tablicę, to wygrywamy mecz. Nie sprawdziło się to. No ale przede wszystkim bardzo dobra skuteczność drużyna, drużyny z Poznania i tak przestrzegam zawsze chłopaków, że tutaj przyjadą zespoły, które nie mają nic do stracenia. Wygrają, jest dobrze, przegrają, też się nic nie stanie, porażka wkalkulowana, dlatego my musimy ze zdwojoną koncentracją podchodzić do każdego spotkania i, i wygrywać takie mecze. Nawet jak nie idzie, jak jest trudno, musimy pokazać charakter. Pokazaliśmy, bo wróciliśmy z minus piętnaście do meczu, troszeczkę jeszcze troszeczkę szczęścia i byłoby może dużo, dużo lepiej. Dziękuję moim zawodnikom za wylany pot, za serce, za walkę do samego końca i, i no cóż, podziękować należy kibicom, którzy do samego końca też wierzyli w nasz końcowy sukces. Za trzy dni kolejny mecz. Walczymy dalej, bijemy się i to jest, to jest sport i, i, i takie rzeczy się zdarzają. Nie ma patentu na wygrywanie. Walczymy, walczymy, jeszcze raz walczymy. Mam nadzieję, że ta porażka jeszcze raz, jeszcze mocniej, znaczy wzmocni morale naszej drużyny i do sobotniego meczu przystąpimy dużo, dużo bardziej skoncentrowani.
Panie trenerze, tak na szybko, co po tym meczu dzisiaj, poza oczywiście rzutami wolnymi, będzie do, do poprawy, bo dzisiaj widać, że zespół z Poznania był bardzo dobrze dysponowany w ofensywie, dziewięćdziesiąt trzy zdobyte punkty. Łódź pod tym względem jest troszeczkę podobną drużyną, bo też potrafi iść na liczbę posiadań, ma doświadczonych zawodników.
Więc jak tutaj naprawić te błędy z dzisiaj, jeżeli chodzi o obronę?
Przede wszystkim poprawa obrona pick and rolla i przede wszystkim też nie pozwolić na otwarte rzuty za trzy punkty shooterom. My od razu pierwszą akcję otworzyliśmy Mąkowskiego, druga akcja też Mąkowski i po kolei Fraś i takie. Nie byliśmy konsekwentni w naszych założeniach taktycznych i, i tutaj na pewno w egzekucji naszych założeń jest dużo do poprawy i konsekwentna gra. Co jeszcze? Obrona pick and rolla cały czas jest do poprawy, zmieniamy troszeczkę. Musimy być bardziej agresywni w grze. Bardziej agresywni i, i to na piłce szczególnie, bo to, to, to przynosi nam efekty, ale musimy od samego początku grać bardzo, bardzo agresywnie, bo przez długi czas mieliśmy, nie mieliśmy faulu, nawet yy, przegrywając zero fauli na tablicy yy, i, i, i to yy, myślę, że tu będzie klucz w tym, żeby dużo, dużo lepiej wypaść w sobotę.
Ale właśnie, wracając jeszcze do dzisiejszego spotkania, bardzo szybko mogliście wrócić w czwartej kwarcie do gry, bo już po minucie rywale mieli cztery faule, z tego co dobrze, dobrze pamiętam, więc były chyba cztery punkty różnicy, tylko zważywszy na mm, nawet szesnaście w drugiej połowie przewagi rywali, czego zabrakło, żeby pójść za ciosem.
Podejmowaliśmy nie najlepsze, nie, nie najlepsze decyzje, mając, jeżeli przeciwnicy mieli cztery przewinienia, powinniśmy atakować pomalowane, ale jak się nie trafia rzutów wolnych, to też szuka się innych rozwiązań. Mamy shooterów w swoich szeregach. Trochę Tisowi dzisiaj nie za bardzo szło. Co zrobić? Myślę, że czego zabrakło? Nie chcę się wypowiadać na inne tematy, bo może trochę konsekwencji od niektórych ludzi, którzy przyjeżdżają i, i, i są aktorami tego widowiska i, i, i tutaj myślę, że jakiejś linii, konsekwentnej linii sędziowania też zabrakło, bo tłumaczenie, że Poznań ma fauli dwadzieścia sześć, czy, czy, czy ma dużo więcej fauli, ale trzeba spojrzeć, że oni z premedytacją faulowali, tak? I to nie jest wytłumaczenie, że, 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 że po prostu trzeba, jeżeli faulują czterdzieści razy, to trzeba czterdzieści razy zagwizdać, a nie w drugą stronę. Szymon Kiwilsza jest dwa razy faulowany na low poście i nagle dostaje faul ofensywny, tak? Z drugiej strony jest byle dotknięcie, jest przewinienie z naszej strony, więc no, brak konsekwencji i koncentracji niektórych aktorów tego spotkania.
Jakoś w sobotę nikt z naszej doskonałej publiczności nie protestował. Chociaż wygraliśmy, oczywiście, że wygraliśmy, ale nie było żadnych okrzyków z trybun i rzadko się wypowiadam na ten temat, ale dzisiaj i my, niektórzy panowie mają co analizować.
Dziękuję.
Dziękuję.